Siemaneczko, z tej strony Elya XD. Dzisiaj gramy w Podziemne Wojny. Grałam już w to. Od razu wam to powiem. Więc chciałam wam tylko powiedzieć, że żebyście zasubskrybowali mój kanał, dali łapeczki w górę i dzwoneczek. Zadyndzolcincie dzwoneczkiem. Zapomniałam, jak się wymawia. Więc no, grałam już w tą grę, mam bardzo duży poziom. No i może nie jestem zbytnio dobra, ale coś się da. Dobra. No to będziemy grali. Spróbujemy dobić naszą drużynę na szczyt, chociaż już jest na szczycie. Ale będzie najlepsze. Nie wiem, co tu mówić, ale no. To jest najlepszy strzał. Po prostu trzeba być bardzo blisko. Pozdrawiam moją przyjaciółkę. I jeszcze inne oczywiście. Pozdrawiam moją przyjaciółkę i inne przyjaciółki. Dobra. O nie! Kto nam wziął? Nie, co? Może to było przed. I on tego nie wziął. Albo ona. No, chcesz, chcesz? Chcesz bitwy? Chcesz bitwy? No, no, no. A, to jest naszego teamu. Zapomniałam, że czerwony miał to być. A ja już chciałam. Ach, zapomniałam, jakim jestem teamie. Flaga Polski, Polska, biało-czer. Okej. Co? Your mom. Okej. Dobra. Poczekajcie chwilkę. Dobra. Dobra, idziemy. Strzał w dziesiątkę. Dobra, chowanko. Intensywne chowanie. Dobra. Dobra, tutaj idzie. To tam musimy strzelać. Paulinka. Paulinka Boroknowicz. Dobra, nie wiem, co mogę powiedzieć, no ale mogę powiedzieć cokolwiek.
Ale to nie było strzał. Mam troszkę powolny internet. Słychać mnie w ogóle? Mam nadzieję, że tak. I że tak bardzo dobrze. Będę mówić bardziej głośniej. Więc mam nadzieję, że mnie słychać. Wszystko jest gitówka. No, serio? Każdy mnie musi tutaj mieć na słupku. Dobra. Sorry, jest godzina 21:41, więc sorry za jak będę ziewać. Trafiłam jedną, ale później druga mnie trafiła. Okej. Jest dobrze. Idziemy. Czy to tak było? A tu miało być drzewo? Zawsze. Przecież tu było zawsze drzewo. Tu było drzewo, co nie? Dobra, nieważne. Kto? Dlaczego? W ustawieniach coś nie teges jest. Podświetl nowoczesny pasek narzędzi. Niby skąd mam wiedzieć, że to jest mój team? Co ja zrobiłam? Tak mam to mieć? Nie wiem dlaczego, ale wszyscy mają szare miecze. Kto od miecza wołuje, ten od miecza ginie. No dobra. No podejdźcie tutaj chętnie. No to na telefonie gorzej się gra, bo trzeba stanąć w miejscu. Ja nie wiem, kto jest moim tego teamu i kto nie. Co ja zrobiłam w ustawieniach? Jak tu są w ogóle ustawienia? Opcje. Nowoczesny pasek narzędzi, podświetl wrogów. Użyj latarki pod ziemią. No. Damn. Zatańcz. A. Switch your R15 avatar. No cóż. Tu się muszę schować, bo nigdzie nie można. Punktów mam tyle. A, cała gra. Co ja mówię? Dobra. No nie. Pożałujesz tego. The best Scorpio 1 4 5. Szkoda, że nie mam podświetlonych.
Blackpink in your area. Porandy Shiv, Monokosa, Haga. Dobra, nieważne. Mam coś ważnego do powiedzenia. Moje słowo to M. M. Dobra. I tak nie będę na pierwszym miejscu. Wątpię, że tak może być. Like the girl. Sorki, tylko dużo muzyki dzisiaj się nasłuchałam Blackpink, że po prostu musiałam zaśpiewać The Girls. Chociaż nie znam tej piosenki w ogóle, więc <laughs> znam ileś tam piosenek. Znam Boombayah, How You Like That, Kill This Love. Znam jeszcze... No, znam jeszcze... No, wyleciał mi z głowy. Pink Venom. To na 100 pewnie, na 100 pewnie. A, to jest nasz... Czemu ja nie mam podświetlonych wrogów? Wrogów. Enemy. Enemy. No i witam i o zdrowie pytam. Dobra. Chyba miałem kilka HP. Kilka to mało powiedziane. Chciałam tylko powiedzieć, że w tych grach jest bardzo dużo hakerów, co latają i biorą flagi. Miałam dużo z czynienia, że widziałam hakera, który przechodził przez ściany, który latał swoją przyjaciółką i się nie zabijali i cały czas na nas. Prawie. Więc no. Dobra. Miałam powiedzieć, że włączam hardcora, żeby mnie nikt nie trafił, ale chyba zmieniam zdanie z tym. Ej, chcę cię uleczyć. Uleczyć, uleczyć. Kom. Muszę jej napisać. Kome. Kome. Dobra, zaraz pójdę. Może ona będzie tam. Ją uleczę. Trzeba pomagać innym. A, ona już uzdrowi. Dlaczego jak ja cię biorę? Jak ja idę do ciebie, to ty zawsze uciekasz. Dobra, już jej chyba nie napiszę komy.
Dobra. Nezuko-chan! Fantasy World. Jelita, Julita XXX. No. Ja nie wiem, kto jest z mojego teamu, więc ja po prostu strzelam, na kogo popadnie. Oczywiście na teama nie mogę. No ale po prostu tak mówię. Idziemy. O nie, nie masz pozwolenia. Nikt cię tutaj nie... Poczekaj! Fantasy! Fantasy, uleczę cię. Nie ma sprawy. Tylko proszę, nie umrzyj. Po prostu żyj. Pamiętaj, że my przegrywamy, więc... Uważaj na nią. Nie! Dobra. Jelita, Julita. Prawie było. The best Scorpio. Corpio. Scorpion powiedział. Jest! Trafiona. Tylko prawie. Strzał mniej niż w dziesiątkę. Czy ja muszę mieć najsłabszy Co? Ona depnęła. Należy jej się... Należy jej się... Poprawka się. <laughs> Dobra. Poczekaj. Poczekajmy, aż oni troszkę tu przyjdą. A, i kogo prawie nikt tu nie idzie. Czy my musimy mieć prawie niedobry team? Daj, uleczę cię, uleczę, uleczę, uleczę. Aha. No cóż, miało być do uleczenia, a nie było. I straciłam apteczkę. No to fajnie. O, już nie możecie. No, nie ciesz się tak. Dobra, ja idę po tej. Nie, mnie to nie obchodzi.
Ja mam wszystkie przedmioty srebrne, bo mam zły internet. Dobra. Nie wiem, co powiedzieć, bo nie wiem, po prostu. Po prostu pomyślałam sobie, przecież ja mam kanał na YouTube i nie nagrywam. Muszę coś nagrać. Więc nagrałam. Cieszę się z tego, bo już nie będzie 3 lata, że nie nagrywam. I to. I dziękuję za 11 subskrypcji. No, dziękuję. Muszę się wkopać. Mam nadzieję, że tu nikt nie przyjdzie. Że nikt nie pomyśli tak jak u mnie, że ej, zrobię tu dziurę i na pewno się nikt nie zorientuje i zaraz tutaj ktoś mi tutaj wyjdzie i będzie chleb. Muszę zajrzeć. O nie, nie ma tego. Nie mogę tam przyjść. No to zrobię sobie bazę, że jakby... Aha. Okej. Tutaj zrobię takie coś. Na 3 pola. Później będzie uciekanie dotąd. Kolej... No, może być troszkę problem. Zapomniałam. No, chodź, chodź. Wiem, że tu jesteś. <laughs> Przepraszam za taki śmiech, po prostu miałam MP4589. Nie wiem, co ja powiedziałam właśnie, jakie liczby, no ale... Miat Krif. <laughs> O Boże. Nie! Po co medyk za 42 ziko, gdy po prostu nie trzeba tego kupować w ogóle. Wygl. A.
Przecież my w ogóle nie mamy żadnej flagi. No to na co my gramy? Na co my gramy, gdy nie ma w ogóle żadnej flagi? Oni się jakąś teamują, że ktoś weźmie flagę tu, ktoś weźmie flagę tam. Schowają się gdzieś i tyle? Ciekawe zjawisko. O. <laughs> Dostałam jedną złotówkę. No, to coś niż tylko mal. Wiem, dobra. Dziwne zjawiska. Nie ma drzewa. Nie mam podświetlonego. Nie ma podświetlonego. Nie ma flagi. I to tyle z tych dziwnych zjawisk. No patrzcie. Tutaj coś jest. Napiszę na czacie. Ale oczywiście nie tak, tylko wezmę sobie tu. No dobra. Nie widziałam tej osoby, która tam jest na górze. Ale przez chwilkę, jak będziemy tutaj grać, to ja będę was troszkę pouczę hiszpańskiego. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale czerwony to jest rojo. Pomarańczowy to jest... O nie, o nie. No to mamy przechlapane. Pomarańczowy to jest anaranjado, żółty to jest amarillo, zielony to jest verde, niebieski to jest azul, fioletowy to jest jak to się... Dobra, nieważne. Różowy to jest prawie podobny, bo jest to rosado. No i tyle. Na razie, bo nie ma, to nie jest specjalny odcinek, co was uczę najpierw. Co was uczę hiszpańskiego. Będą odcinki, które was będę uczyć. Aha. Które was będę uczyć, ale to po prostu nie jest moment na teraz.
Będą odcinki, oczywiście, ale później. Nie wiem dokładnie kiedy, ale później po prostu. Trzeba zbierać na naukę. Ksemi, ksemi, ksemi. It's a funny. Mówię cokolwiek, jakiekolwiek piosenki. It's a funny. <laughs> Mamy w jakim teamie? Mamy 410. <gasps> No. Ona jest słabsza. O, wreszcie mamy flagi, które ona ma czerwoną flagę, czyli jej. To kolejne dziwne zjawisko. Mówię wam kolejny raz, mam słaby internet. Nie wiem czemu. Ała, muszę uleczaniczko. Czemu? Co? To się w ogóle nie opłaca. Dużo ludzi widziałam, że to kupuje. A później to tak działa jak... No jak bardzo powolny ślimek, że to leci tak. Że to leci tak, a nie tak. To by było wtedy i zabiera 50 HP, więc słabe. Słabe. Słabe to. Słabe. Bardzo. Słabe. No, przez to, że nie miałam apteczki, nie mogłam. Arni. No załatw go. Czy ty też jesteś taka Co? The best Scorpio. Chyba tak się nazywa. Corpio. Corposter. No, czekam. Czekam na twój. Jest! Wreszcie! Ona po prostu sobie dała chyba... A nie, Arni. Ją. Strzeliła tym kaboretem. Okej, wymyśliłam to słowo. Albo w ogóle takie istnieje. Arni. Znowu. Jak w ogóle to jesteś ty w ogóle znowu. No. Łatwo. S. S. Czy tam E. No. O nie. Tak to było tu. No. Było blisko. Dobra.
Co tam jest? Z naszego teamu w ogóle? Arnik, my się znowu widzimy, czyżby? Czyżby znowu przyszłaś? Jak? Czyli ja teraz przyszłam po przegraną. Ta nie? Ta? Mylisz się, kolego. Byłam koleżeńska. A teraz... No dobra. Oczywiście zawsze można przegrywać. Więc nie jestem zła, bo wreszcie wygrał coś. Dawniej może też coś wygrywał. Zawsze można, bo jest silny. Jak ma swój miecz. No, aha, ha, ha, ha. Wreszcie z nią wygrała. Lepiej będzie, jak będzie... No nie, kto od miecza wołuje? Czekaj, kto od miecza wołuje, ten od miecza ginie. Dlaczego nie ma flag? To jest dziwne zjawiska film. Powinnam tak nazwać to. Co? Co? Nie, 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 nie zgadzam się na coś takiego. Nie, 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 nie. Dobra. O nie, to jest z przeciwnego teamu. Oczywiście, czego miałam się spodziewać? Mixer Kitty, Mixer Kitty. Proszę, ma być wielki napis. Dobra, drugi raz to powiem. Ma być wielki napis. Twoja flaga została zwrócona. Bardzo dobrze, że nauczyła się. Dobra, jeszcze raz. On nie chce trafić, prawda? Pewnie. Jest. No dobra, to idziemy. Pamiętajcie o subskrypcji i oglądajcie do samego końca. Okej.
Nie wiem, co mam jeszcze robić. Dobra. No chodź, chodź. Ha. Dwa naraz. Dostałam ileś tam złotych. Miatrix Kitty. Spróbuję się z nią... Dobra, nie, na pewno nie z nią, ale z kimś innym. Luna Chase. Z armii nigdy się nie zaprzyjaźnię. Po prostu jest przeciwnego teamu. Ja się zaprzyjaźnię z tą tam. Spróbuję oczywiście, ale nie wyślę jej zaproszenia, bo po co? Tak, nie ma go tu. O Boże, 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 Boże. Przegrałam, miałam jedno HP prawie. Zlgało ryty. Dlaczego? Dlaczego? Dobra, wiem, jak się z nią zaprzyjaźnić. Chociaż... Czy na pewno się z nią zaprzyjaźnić? Dobra. Z tą lunchboxem. O nie, Lun Chai. Dobra, pomogę jej. Sablimomar. Chodź tu. Chodź tu. Kome, kome. Napiszę jej. Kome. Kome. Kom. O nie. Kom, kom. Dobra, ona będzie myślała, że to nie napisała. Kom. Nie, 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 nie. Ale dobra. Miatrix Kitty Miri Miri. Kolejny raz mówię M. Jakby ktoś mógł policzyć, ile razy mówię M, M i M. Albo my. Dobra, nie wiem, ile razy mówię M. Ale liczcie od samego początku. Jakbyście mogli po prostu napisać. Dobrze mi się gra z pierwszej osoby, ale dobra. Za niedługo trafisz. Kto od miecza woje, ten od miecza ginie. Miss Mian. Ja się z tą Miatrix Kitty chcę zakolegować. Dziwne zjawiska film. Powinnam nazwać ten film. Powinnam nazwać ten film Dziwne zjawiska na.
Powinnam nazwać ten film Straszne zjawiska. Straszne zjawiska. Straszne zjawiska na podziemnej wojnie. Dobra. Dobra, stańmy tu jako królowa. I to jest ten czas. Nie jestem na środku. Czyżbym teraz była? No, nie, idealnie się nie da. Więc tym pięknym kadrem żegnam się. Widzimy się na następnym filmiku. I subskrybujcie kanał, dzyndzolcie z dzwoneczkiem, dajcie lajka. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie do samego końca. Żegnam się tym pięknym kadrem, żegnam się. Pa, pa!